Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie nauczymy się utwór zespołu Joy Division pod tytułem Disorder. Akordzik, jakie potrzebujemy tego utworu, jest to akordzik Dis dur, G małe i Ice dur. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Tak naprawdę musimy nauczyć się tylko zwrotek, bo to koło tych zwrotek się kręci. I mamy tak Dis, G i Ice dwa razy. I w kółeczko to po prostu mamy. I've been waiting for the guy to come and take me by the hand. Could this sensation make me feel the pleasure of a normal man? I drogie dzieciaczki, to tak jak powiedziałem, koło tych zwrotek się wszystko kręci. Ale jeśli ktoś miałby narzekać, że ma mało do grania, to zrobimy pierwsze tak. Ten basik na początku to jest ósemeczka na G, piątka wyżej, szóstka na E i piątka znowu. Gitarka w tym czasie gra ósmy na strunie D, dziesiąty na strunie G i mamy... I później przeskakujemy o strunę wyżej tą ósemeczką i to samo. Jeszcze raz. Jak coś, to nauczymy się jeszcze do zakończenia, bo tam jest mała zmiana, taka delikatna. Mamy dwa razy ice i dwa razy dis. I've got the spirit, but lose the feeling. I've got the spirit, but lose the feeling. I cały czas ice. Feeling, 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 feeling. I tak kończymy, drogie dzieciaczki, ten utwór. Coż to do mnie dzwoni? W ogóle, drogie dzieciaczki, jakiś dziwny <laughs> telefon do mnie teraz zadzwonił, że szukają jakiegoś Józka Panka i <laughs> że jakiegoś tego i ja mam być tym Józkiem Pankiem. <laughs> Drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Na razie trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, mam nadzieję, że piosenka wam się przydała. Na razie, pa!